Witam, dzisiaj zagram w Roblox tak jak prosiliście. Ta gra nazywa się Tower of Hell. Trzeba w niej dojść na sam czubek wieży, a nie jest to łatwe. Polecam tu włączyć to ustawienie, pomaga czasami. Trzeba tylko kliknąć Shift i dzieje się tak. Jest dosyć trudna, a ja jestem słaby, no i taki jest efekt. Za każde przejście dostaje się właśnie takie dziwne punkty. Można za nie kupić pomocy, ale tylko raz na rundę. Zostaw łapkę w górę po więcej filmików. A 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 a. Nie no, jak to możliwe, wykrzyknik, głupie to. Po paru przegranych można się naprawdę zdenerwować. Ciekawe, czy ten tryb będzie łatwiejszy. I jeszcze jedno na pięćdziesiąt subów specjalny filmik. Pamiętajcie, kolejne odcinki z innych gier na Roblox na siedem łapek w górę. No więc daj łapkę. Postarajcie się wbijać szybko. Ach, no jak to? To tyle z mojej strony, do usłyszenia.